Tutaj mamy Pz.w 623. Tak oto wygląda. I to jest praktycznie lustrzane odbicie 598 koło przetocznicy. Tylko ta część w tamtym znajduje się z tej strony. Trochę inny układ pomieszczeń, ale wszystko to samo. Mamy płytę szczelniczą. Grubość około 10 cm. Tak wygląda w środku. Mamy klatkę schodową. Strona wejścia. Zapadnia. Tam mamy drugie wejście. Jest wszystko identyczne. Tak jak wspomniałem, jak 598, tylko ta część znajduje się z tamtej strony rozwalona. A tak układ pomieszczeń, pomieszczenia, wszystko jest to samo. Więc jeśli byście chcieli zobaczyć, jak on wyglądał, to zapraszam do miejscowości Cząbry. Tutaj jest w całości zachowany w jakichś 70 paru procentach. Bunkier, można zobaczyć, jak wyglądał 598. To tyle, co chciałem się z wami podzielić. Powoli słońce zachodzi. To tyle. Cześć.